Witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj na Dobrej Wodzie przy kapliczce z figurą Matki Bożej Niepokalanej. Początek tej kapliczki sięga roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Wtedy odbyły się prymicje tutaj księdza Kazimierza Kunickiego, mieszkańca Stronia. I na cześć tych prymicji została, został postawiony drewniany krzyż, który w dwutysięcznym roku został zmieniony na krzyż metalowy. I od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku tą kapliczką opiekuje się rodzina Kunickich, później też opiekowała się razem z nią rodzina Oleksych. Majówki tutaj y, wszyscy mieszkańcy tu Dobrej Wody śpiewają od dwutysięcznego roku z inicjatywy pani Zofii Liszki z rodziną, która poddała propozycję, żeby takie majówki zacząć śpiewać i bardzo dużo ludzi przychodzi na te majówki co roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku na pamiątkę sześćdziesięciolecia święceń kapłańskich księdza Kazimierza została kapliczka ufundowany remont tej kapliczki i możemy ją właśnie taką oglądać w takiej okazałości. Remont został ufundowany właśnie przez rodzinę Kunickich i Oleksych, rodzinę księdza Kazimierza. No i po dziś dzień śpiewamy majówki przy tej kapliczce.
Wywyższona, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wiecznie zumykam ruszenie, ta słodkim kwilenie. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez skazy poczęta, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, Królowo rodziny, módl się za nami. Królowo pokoju, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj.
O dobre urodzaje i zachowanie nas od klęsk żywiołowych, każdy w swojej intencji, za ludzi pogrążonych w żałobie, o zdrowie i błogosławieństwo Boże za wszystkich członków rodzin zespołu regionalnego Dolina Słomki i ich rodzin. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze w dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe. Gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w Ramiona Twoje się skryć. I gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, gdzie ma pójść, jak nie do matki, która ukojenie da. Więc błagamy, o Madonno, skieruj wzrok na dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, proszę Cię. Madonno, Czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, Czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok.
Uśpionym wsiom ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Uśpionym wsiom ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich dzień codzienny trosk. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany, odpłynął dzień, gdy jutro wróci znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, Jasnurko moich najpiękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, Jasnurko moich najpiękniejszych snów. Nad Ojcem Świętym czuwaj nieustannie, Bo w twe ręce złożył ufność swą. I jemu też tam chętna w Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I jemu też tam chętna w Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc.